Cześć, siemano mordy, witajcie, z tej strony Maty, witam was bardzo serdecznie w 58. odcinku z Karmonek i jest oczywiście ze mną sąsiad Zbysław. Halo, sąsiad.
Co?
No, przywitałbyś się.
Zapracowany jestem. Siemano.
Właśnie widzę. My w tym odcinku będziemy dzisiaj siać, bo trochę jesteśmy w tyle od sąsiada. Ale już.
Sąsiada się nie zapytasz, co robi.
Sąsiad robi na usługach. Chyba.
No, żniwa.
No, żniwa. Ostatnie pola chyba. Żniw. A my lecimy na to małe pole, które było pierwszym polem na tej serii. To lecę tam właśnie siać. Ja muszę, wiecie, tak wymijać to, bo mam wielki zestaw i tak trochę na karmonkach ciasno już na te nasze maszyny nowe. No i wiecie, nie? Trzeba uważać.
Jakby to powiedziała pewna osoba, wiecie, o co chodzi.
<laughs> To jest ta osoba.
Sąsiad, chodź tu szybko! Chodź! Szybko!
Ja pierdolę. Co się stało?
Chodź!
Gdzie ty?
Sąsiad, skurwysyn!
Gdzie ty?
No tu! Na dołku.
O kur...
Patrz, marihuanę!
<laughs> Marihuana. Marihuananen? Ty, zalegalizowana już. <laughs>
<laughs>
Chłop, ej, to jest jakaś inna odmiana tej kukurydzy. <laughs> Ej, ale patrz, jak ty wchodzisz w to.
No wiem, marihuanę.
Jakiś szałas, ty. O co chodzi? <laughs>
Wiecie, o co chodzi.
No nie. Zalegalizować? A komu to potrzebne? Dobra. Ja pierdolę, co tu się stanęło? Wyładowałem se zarąbiście. No nie, już tak ładnie zajechałem to, żem se wyładował zboże, no. No i tak, siejemy tutaj. Czekajcie. Tu zasieję pszenickę.
No i łogiń. Łogiń. Wędzik ma co z tym siewnikiem robić, no. Bo jest ciężki ten siewnik mega. No i ma co robić z nim. Myślę, że zasiejemy dzisiaj na odcinku spokojnie dwa pola. Ej, sąsiad? No fajnie, nie ma sąsiada. Miałem się zapytać go, jakby tak...
A, bo ja śpiewam sobie na wyciszonym.
Debil, debil jak chuj.
Twoją chcę pszenicę mieć.
Ej, jakby tak zliczyć, ile sezonów mieliśmy na Karmonkach, to ile by było?
Nie ma, ale przeprowadzamy się. Zdechłe pola, szósta klasa.
No, bez kitu. Mieszanka taka. Szósta z piątą. I w dół jeszcze. Zdechłe pola, ty zagrzybiałe. O! Ktoś u ciebie w domu tam chyba ten.
Przeprowadziłem się. Co?
Merry Christmas śpiewa.
Co?
No. Toż to chyba młoda. Bo słuchaj coś tam.
Nie.
Merry Christmas, I gave you my heart.
To może u ciebie.
Nie, u ciebie było słychać, bo to było słychać z głośników.
No to możliwe, że ja śpiewałem.
To nie ty, to młoda. Ona tam, wiesz.
Merry Christmas, everyone.
Kurwa, ona kolęduje.
Kurwa, ale mnie korci, żeby tą marihuanę strzelić na koniec.
<laughs>
<laughs>
To niezła marihunanen.
Przeprowadzamy się, już jutro. Do widzenia.
Wybudujemy wasz burdel. Takie.
A generalnie zaskoczę was.
Jak
Ale to jeszcze nie teraz.
Jasiu powie coś brzydkiego w stronę dziewczynek, to wszystkie dziewczynki opuśćcie klasę. Jasiu wchodzi do klasy i mówi: burdel za rogiem budują. Wszystkie dziewczynki wyszły z klasy. Gdzie kurwa dopiero fundamenty kładą.
Zasiejemy tu pszenicę prawie hektar, tak jak widzę.
Piękny z ciebie piosenkarz będzie.
Gdzie?
Dzięki. A ja dzisiaj taki, że mnie lusy, że daj spokój, ty.
Zasiejemy tu pszenicę. A wiesz, że to prawie hektar jest?
Ty nie mam pojęcia, nie?
Ty, no ja nie wiem.
Wojtuś nie.
Słuchaj, Wojtuś, nie. Mizar, drugie życie twoich maszyn. Polecam.
Wiesz co ja na Mizarze ten brałem?
Zawsze kupuję i mi się sprawdza. Ja wszystko.
A dostajesz te naklejeczki, ogień z rury przód do góry?
Ale ogień, ten. Naklejki daje Zenox.
No, na Zenoxie.
Ja kupuję na Mizar.
Na Mizarze brałem tak, lakiery do malowania. Brałem drążek kierowniczy, lewy. Brałem panel boczny, prawy. I co to? Instalację jeszcze brałem.
Zasiejemy tu pszenicę, prawie hektar takie.
Ten, a Joker Farm to ma, ale w tym, w 60 wspomaganie. W Perkinsie.
To co z tego?
To oni tam mają, bo widziałem właśnie, że jest siłownik.
To co z tego?
Ja tak ci informuję, nie? Kurde, ale ciasno tutaj, jak to Jarek mówi w tej 60 dziadka. <laughs> To jest życie. A słyszałeś? Jarek coś poluje chyba na kabinę.
A chuja nie poluję.
No mówił, że szkoda by mu było, jakby tak z drzew się zjebała kabina za 5000.
No.
Chłop w szoku. Ewidentnie chłop w szoku. Myślałem, że nie, obciążnika nie wziąłem naprzód. Ale całe szczęście jest.
Zasiejemy tu pszenicę, prawie hektar.
Sąsiad, a może dzisiaj tylko jeden odcinek?
Nie mam czasu dzisiaj.
No właśnie, ja tak samo, kurwa, tak się chujowo czuję.
Chuja. Dwa.
Wiesz, czemu się chujowo czuję, nie?
Nie mam czasu.
Znasz ten ból, powiedz mi, znasz, co nie?
Nie. Nie miałem nigdy takiego problemu. Bardzo mocno.
A mówili, po bimbrze będzie dobrze, on tylko rozgrzewa. Tak rozgrzewa, że co chwila drzwi w samochodzie były otwierane. Ja pierdolę, Mateusz, co się z tobą dzieje? Ostatni raz mieszanka nawozu była.
Po 250!
A to ja pierdolę. Przyjdę jutro.
Dobrze, można jak najbardziej.
Coś ty się tak uwziął na te.
Zapraszam bardzo, bardzo mocno.
Może. Kurwa, daj spokój. Sąsiad, jak ja chyba zaraz w bruzdę się ładuję i idę spać.
Siejemy tu pszenicę.
Jak to zawsze było, jak się było łebkiem, to się zawsze ten... Jak się usypiało w ciągniku, nie? Usypiałeś w ciągniku, czy nie?
<clears throat> Nie mam czasu. Nigdy nie spałem w ciągniku.
Na serio?
To bardzo mnie to fascynowało.
Ja to spałem w ciągniku, ty. Ja to ledwo co przyjechałem na łąkę i już żem spał.
No, to słabo. Słabych nie jest.
Potem mnie tata położył tam gdzieś... O kurwa, skurwesyn. Potem tata mnie położył tam gdzieś, kurny, z boku łąki. Na tym. Wziął trochę siana, nie? I żem zespał. Pamiętam to jak dziś. Albo w ciągniku jak się kurwa usnęło. Nieraz tak samo. No ale to już tak za łebka, nie? 3-4 lata się...
Mi się wydaje, że ty w headerze spałeś.
<laughs> Jak ten gościu, ty, z rowerem. To człowieku, jak się potem obudziło, to bania tu, ranty głowy to był, ajaj.
Bania, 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 ucyk.
Bania!
4-5 tysięcy zarobiłem.
Ale zaciągło.
Plus za te ziemniaki wtedy, co ty sobie robiłeś. No, no. Słuchaj, Wojtuś, nie wiem.
Wiedziałem, że to powiesz. Tylko nie wiedziałem kiedy. Ej, co ty zrobiłeś, ty?
Jezu, jak ja głupi jestem.
Ale spadek FPS-u był przez moment. Do 20 chyba zeszło. Słuchaj, Wojtuś, nie wiem. I pyk, siewnik bokiem. Ale fajnie się tak na kierownicy bokiem lata.
Słuchaj, Wojtuś, nie wiem. Gdzie jest?
No piękny, kurwa, jestem piękny.
Kaj ist pole numer 10.
Frings dish, frings dish.
Gdzie to idzie?
Pierwsze pole mamy zasiane elegancko. Nie wiem, czy to pole czas...
Misje się skończyły.
Nie do orania miało być czasem? Na szczęście nie, dobra. Gdzie, kurwa?
Zasiana tu pszenica prawie hektar, tak jak widzę.
Wiesz, ile kosztuje uszczelka pod głowicą?
Po 250.
A, to pierdolę. I co jest? Tak mi się tak samo dzisiaj ziewa.
No tak.
A kimnąłem się dzisiaj. Po wczorajszym melo. Takich melanżów jak wczoraj ostatni raz. Więcej pierdolę. Po 200? Najlepsze to jak do furtki dochodziłem, ty. Ja pierdolę.
Wiedziałem, że tak będzie. Musiało tak.
Ja do furtkę nie mogłem trafić, cofało mnie, czaisz? Do tyłu tak. I cyk, dwójeczka do tyłu.
Kiedy masz lagi w farmingu?
No właśnie tak było, ty. Stoję przy furtce, metr od furtki, łapę wyciągam, a tu jeb do tyłu mnie cofa. Nie mogłem z furtką poradzić, chłopie. Jechać? Z czego, ha?
Ja nic.
Nie wiesz, co to się stanęło? Co to się stanęło? My zapomnieli worku wyciągać i wciągnęło. O Matko Bosko, co to się stanęło?
No pięknie, GPS się włączy.
<laughs>
Co?
GPS włączany jest.
No weź ty sobie kup te słuchawki.
W tym miesiącu kupię już w 100%.
Na piwo.
Znaczy, czekaj, po 10. Który mamy dzisiaj 9. No to luz. Luzik, luzik.
Po 10.
Po 10.
Byle do wypłaty.
Rentę dostanę, rentę. <laughs> Technik rolnik, słuchaj.
Te! Mechanik, hydraulik, no.
Mechanik. Rolmek 16 będziesz.
Co ty gadasz?
Rolmek 16 będziesz.
Co to?
Kurwa, skurwysyn. <laughs> GPS się zepsuł.
Jaka kurwa?
Jak to wyłączyć?
To go napraw!
O, wyłączyłem.
Słuchaj, Wojtuś, nie wiem.
O, pięknie. O, pierdolony.
Kable łapie, skurwysyn.
Gdzieś tam w los, kurwa, gdzieś tam w los. Złaź tam. O, pierdolony. Patrz go.
Kto gdzie to?
Patrz go, jeszcze wstał.
A.
O, to jest to pole z akcją petarda.
Myślałem, że...
Pierdolnąć petardą? <laughs> A Michał, tak albo zamknij ryj i wypierdalaj. <laughs> Krótko i na temat.
Nie było tak. Nie, tak nie było na pewno.
Udowodnić ci?
Nie no. Ej, w ogóle...
Właśnie miałem to włączać, bo już Wi-Fi w telefonie włączam.
Będę siał kukurydzę.
A siej kukurydzę.
Ale to musi się wszystko odwieść tak na mega szybko. Żeby na koniec tego sezonu ta kukurydza była urośnięta.
A co my dzisiaj będziemy robić? Ziemniaki będziemy sadzić. 30 już wystawiona.
Ty! Wydaruję jakieś pole. Będę siać kukurydzę.
Oferujesz pole? Ofiaruję tobie, panie mój.
No nie, ale chyba będę.
Całe życie me.
Ale serialnie bym zasiał kukurydzę, tak myślę.
Takich piosenek byś się nauczyła, nie? Jakieś plus do plusa, minus do minusa.
Wiesz, czemu chcę zasiać kukurydzę?
Kręciła bardzo słabo, mając problem z prostownikiem.
Wiesz, po co chcę zasiać kukurydzę?
Co?
No pomyśl.
Na sprzedaż.
No to też, ale... Pomyśl.
Nie no, nie wiem. Słuchaj, Wojtuś, nie wiem.
Słuchaj, Wojtuś nie wiem.
Wojtuś jebnie.
Wojtuś to pierdolnie. Chuja pierdolę. O ja pierdolę.
Coś pierdoliło, jak to Kamil mówi. Coś jebło, coś jebło, on to coś jebło.
Słuchaj, Wojtuś nie wiem.
Chłop już miał tą nową starą. W ogóle gadałem z Kamykiem ostatnio. Gada do mnie o jakiejś mapce. Co robiliśmy, o serii jakiejś. Ja chłopa nie rozumiem. Że Michał jakąś mapkę robi. Ja mówię, jaką mapkę, o co chodzi?
Ja nie robię. Ja nie robię mapek.
Michał tylko konwertuje. Jak przekonwertować mapę?
Ej, miałeś w jednym garażu zielone w środku?
Co miałem?
W jednym garażu zielone w środku?
W zielone?
No zielone podłoże, tak jakby.
Nie.
Nie opuszczone trochę.
Chyba nie.
No chyba miałeś jednak.
To weź zobacz.
No to musiał...
Słuchaj, Wojtuś, zobacz.
Bo teraz mam rozkminę, bo zauważyłem, tylko nie wiem, czy to ja przez przypadek napisałem.
Kurwa. Jednak.
Ty jo, bez kitu, było tu cały czas.
Kurwa, jednak jest. Jednak jest lipa, ty. Bo ja to pole miałem w tym sezonie powiększy przecież.
Nie masz czasu.
No i dobra, jedno ścięte.
Sąsiadowi zapinaj talerzówkę i do mnie na pole, jo.
Jobany jak... Ja pierdolę. W pizdu. Cały misterny plan też w pizdu.
W pizdu wszystko zarosło.
Nic nie poobcinane gałęzie właśnie. Poobcinam.
Ach, te błędy dzieciństwa.
My z Jaroniem to deale robimy. <laughs> Aż mi się ostatnio coś przypomniało, jak dobrze ustawiony pług, to i dobrze się poro.
Także wiecie, jak sytuacja będzie tu się przedstawiać.
Także wiecie, o co chodzi.
<laughs> Także wiecie, o co chodzi. Pole połączymy elegancko. Śliczności kiszone ogórki. Zgasimy sobie fędzika i zakończymy ten piękny odcineczek oczywiście. Fędzik w całym wapnie.
Pakujesz się w gips, kolego.
Także był dzisiaj ze mną Michael My Ass. Pożegnaj się. Lewik, o.
Co?
Pożegnaj się.
Nie ma mnie, do widzenia.
Do widzenia i ja też mówię do widzenia, także do następnego odcinka zapraszam do Michała.
Dobranoc.
Elo, chodź ze starym na huśtawkę, ty. Ja ze starym na huśtawce, stary rozebrany, a ja ubrany.
Nie mam czasu dzisiaj.